Witajcie! W tym filmiku pokażę Wam, jakie są zalety posiadania konta premium w serwisie ankieterka kropka p l. Link do serwisu znajdziecie w opisie do tego filmiku. Teraz jestem zalogowana, jak widzicie, na swoim koncie. Na razie mam konto zwykłe. Tutaj możecie zobaczyć, że na stronie wyświetlają się reklamy. Poza tym w mojej ankiecie, kiedy ją otworzymy, też wyświetlają się reklamy. Możemy też spróbować dodać nową ankietę. Na razie stworzyłam dwie, jak widzicie. Kiedy kliknę na przycisk Nowa ankieta, pojawia się komunikat, że stworzyłam już maksymalną ilość ankiet dla konta darmowego, to znaczy dwie. Co dalej? Możemy wejść w jedną z moich ankiet, w pytania do ankiety. I tutaj stworzyłam już pięć pytań. W momencie, kiedy chcę dodać następne pytanie, pojawia mi się komunikat, że przekroczono limit pytań dla konta zwykłego, to znaczy pięć pytań. Kolejna rzecz, kiedy wejdziemy w zakładkę wiadomości, tutaj niestety nie mogę wysłać mail, maila na zakończenie ankiety do użytkowników, do respondentów i nie mogę też otrzymać maila, który pokaże, że ankieta została wypełniona przez kogoś. Następna rzecz dotyczy analizy ankiety i udostępniania. Może najpierw zobaczmy o udostępnianiu. Udostępnianie zachowuje wszystkie funkcje, które były wcześniej, a w analizie ankiety, jak widzicie, znowu pojawiają się reklamy i kiedy chcę wyeksportować odpowiedzi, pojawia się komunikat, że jest to możliwe tylko w koncie premium. To samo dotyczy eksportu adresów e-mail. A co zrobić w takim razie, żeby móc cieszyć się większymi możliwościami? Możemy wejść w swoje konto, w zakładkę Premium i wtedy pojawi nam się możliwość aktywacji konta Premium na trzydzieści dni. Możemy to zrobić, dokonując przelewu poprzez serwis DotPay. Kiedy klikniemy w ten link, pojawi nam się możliwość wyboru swojego banku. Wybieramy, wpisujemy swoje dane i adres e-mail. Na ten adres e-mail zostanie nam wysłany kod. Ja już ten kod kupiłam. Także kod możemy wpisać w pole, w którym pojawia nam się miejsce na wpisanie kodu premium. Kopiujemy kod i wklejamy go w tym miejscu. Klikamy przycisk Zatwierdź i w tym momencie nasze konto zostało aktywowane. Także teraz możemy cieszyć się większymi możliwościami, ale jeśli chcemy kupić konto premium w inny sposób, wykonując, dokonując zwykłego przelewu bankowego, możemy to również zrobić w ten sposób.
Co teraz mamy dzięki temu kontu premium? Zobaczmy po kolei. Na naszym koncie, kiedy na nie wejdziemy, jak widzicie, nie pojawiają się żadne reklamy. Nie ma też limitu ankiet. Jak widzicie, piszę bez limitu, także możemy spokojnie sobie dodać nową ankietę. Ponadto, kiedy wejdziemy w pytania na naszej ankiecie, znika nam też limit pytań i spokojnie możemy dodać kilka kolejnych pytań. W zasadzie nieskończoną ilość, ile nam się tylko podoba. Następna rzecz, jeśli chodzi o analizę ankiety, to możemy tutaj eksportować sobie odpowiedzi i adresy e-mail. Jeśli wrócimy jeszcze do wiadomości, to na koniec pojawi nam się możliwość wysłania automatycznego e-maila do każdego z respondentów, którzy, którzy wypełnią ankietę. I jeszcze jedna funkcja, czyli automatyczne powiadamianie mailowe po wypełnieniu ankiety. Kiedy ktoś z respondentów ją wypełni, na nasz adres e-mail przyjdzie taka informacja. I ostatnia rzecz, kiedy wejdziemy na naszą ankietę, odświeżymy sobie ją i widzicie, że teraz już nie ma żadnych reklam. Także zachęcamy do zakupu konta premium.